Jest Greg Stilson, polityk wznoszący się.
Not the voice of the people. I am the voice of the people.
I will be your voice.
Jednego z głównych antagonistów w książce Martwa Strefa. Jest no, klasyka Kinga sprzed kilkudziesięciu lat, raczej jedna jego z pierwszych powieści, aniżeli późniejszych.
That American voters have always had a real attraction to outsiders with the same kind of right-wing America First policy. And if that reminds people of Trump, I can't be sorry, because it was a character that I wrote.
Główny bohater książki ma moc doświadczenia przyszłości, tego, co się wydarzy z tą daną osobą i widzi, że Greg Stilson generalnie doprowadzi do wojny nuklearnej.
Do it, General.
I co prawda nie znamy przynależności partyjnej tego Grega Stilsona, ale wynotowałem sobie. Wygłasza masę populistycznych haseł.
Hell is happening to this country? Can anybody tell me what the hell is going on?
Ma proste odpowiedzi na wszystko, występuje przeciwko zepsutym elitom i władzy.
You got to stay in shape all the time with those boys. You can't turn your back on them.
Wykorzystuje religię jako narzędzie, bo był sprzedawcą Biblii.
Nobody loves the Bible more than I do.
Lubi władzę silnej ręki, zgrywa człowieka z ludu, który będzie walczył o takiego zwykłego Amerykanina.
Would you send the guy next to you to the U.S. Senate?
A real man of the people.
Tak.
Brzmi znajomo?
Bo to jest właśnie to, że brzmi znajomo. Ale
Boogeyman of mine, and I never wanted to see him actually on the American political scene, but we do seem to have a Greg Stilson as president of the United States.
Natomiast no, to jest jedna z tych książek, które dzisiaj by nie powstały, bo ona tak naprawdę mówi nam o usprawiedliwieniu zamachowca.